Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mojej operacji, dlaczego nie było mnie tak długo, dlaczego nie było streamów, były tylko filmy z zapasu. Mm. Wiem, że jeszcze jest za wcześnie na nagrywanie tego filmu, bo od operacji minęło dopiero... Dzisiaj jest pierwszy dzień dziecka, minęło od operacji jedenaście chyba dni, tak? Tak mi się wydaje, jedenaście dni albo dziesięć. Mm, no. I ogólnie większość z Was najprawdopodobniej nie wie, jak wyglądają teraz szpitale, jak to wszystko wygląda, więc zacznijmy od tego, że musiałem mieć testy, czy nie jestem chory. No nie, a nie jestem, więc, więc mnie przyjęli. Przed szpitalem stało piękne Subaru. Już tam w szpitalu pierwszy dzień pielęgniarka mnie wzięła na zakładanie wenflonu, bardzo niemiła była, dlatego że ja nie mam problemów z pobieraniem krwi i tak dalej. I po prostu jak mi go zakładała, jeszcze mi pobierała krew i mi się zrobiło tak cieplej, ja jej powiedziałem po prostu, że mi się ciepło zrobiło. Czułem, jak mi krew spływała po ręce najprawdopodobniej, nie wiem, nawet nie patrzyłem na to. Yy, tak mi się wydaje, yy, że trochę krwi poleciało. A ona zaczęła komentować i że mam się położyć na łóżku i tam drzeć mordę na mnie, że, że jestem taki głupi, nieodpowiedzialny i, i takie tam, nie? Yy, no nie, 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 nie podobało mi się jej zachowanie, dlatego że no zrobiło mi się po prostu ciepło. No powiedziałem jej, że zrobiło mi się ciepło, bo myślałem, że otworzy okno i tyle w temacie. No gorąco było w tym szpitalu. Mm. Dzień drugi w ogóle. Dostałem jakąś taką... A nie, nie mogłem jeść wtedy. To na kolację dostałem jakąś taką bułkę. Taką, wiecie, taką sprzed kilku dni, najgorszą. Yy, w ogóle powiem od razu, że byłem w szpitalu w Szczecinie na Unii Lubelskiej. Ogólnie szpital nie jest zły, ale na razie na, na razie na niego narzekam, ale ogólnie szpital nie był zły. Nie kojarzy mi się jakoś super źle. I wtedy nie pamiętam już, jak to było. Budziłem się chyba i miałem mieć operację koło trzynastej, ale okazało się, że osoba przede mną jednak jej nie ma, yy, wypadła z kolejki, więc będę miał o dziesiątej. Przychodzi do mnie Ukrainka taka yy, z łóżkiem i, i mi pokazuje, że mam się tu położyć i coś tam do mnie gada. Ja tak, tak patrzę na siebie, tak, że ale co, ja? Mm, już przestraszony taki byłem. Mnie, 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 mnie wiozą, widzę tylko białe sufity, nie? Się patrzę w górę. Yy, no, był stres yy, duży. No i wtedy yy, wzięli mnie na taką salę, gdzie czekałem na operację. Czekałem tam parę minut, aż przyjdzie anestezjolog, przyjdą lekarze, przyjdą pielęgniarki, wszyscy się tam pozbierali. I wtedy zdecydowałem, że chcę mieć, bo ten anestezjolog chyba nie wiedział, że ja chcę mieć znieczulenie w kręgosłup. Myślałem, że w ogóle się nie uda, bo też były problemy z tym znieczuleniem, dlatego że dostałem najpierw zastrzyk. Chyba na znieczulenie to było kręgosłup, pleców ogólnie, żebym tego nie czuł aż tak mocno. A później dostałem ze trzy zastrzyki w kręgosłup, czy tam dwa i dopiero się udało, nie? Yy, Powoli już przestawałem czuć nogi, takie mrowienie było. Jak wam noga zdrętwieje, to ja tak miałem mniej więcej na dwie nogi. I później już przestałem w ogóle czuć cokolwiek, nie? Na tych nogach. Odcięło mnie. I podchodzi do mnie pielęgniarka, tak patrzy, że strasznie się stresuje. Yy, tak mi, tak mi serce waliło. Strasznie. Yy, I podchodzi do mnie i, i, i ja, ja się zapytałem, czy dostanę coś na uspokojenie. A ona mi powiedziała, że dostanę, <laughs> dostanę narkotyk i, i, i dostałem yy, zastrzyk, najprawdopodobniej z morfiny. Yy, zakręciło się w głowie. Chwilę jeszcze poczekali. Nie pamiętam, jak to było. Dostałem chyba drugi albo zasnąłem. Ale chyba dostałem drugi, tak mi się wydaje. Nie wiem, ja tych zastrzyków yy, tak czy inaczej dostałem mnóstwo. Yy, Wydaje mi się, że dostałem drugi ten zastrzyk i wtedy zasnąłem i budzi, obudziłem się już w trakcie operacji. Jak mi tam lekarz robił tą nogę, podszedł do mnie, nie wiem, jak to nazwać, taki asystent, czy może student. I sobie tam gadaliśmy chwilę, z pielęgniarkami jeszcze gadałem, fajnie było w sumie. Operacja to jest chyba najlepsze, co dobrze wspominam. Może dlatego, że te zastrzyki dostawałem, nie? To wtedy się fajnie bawiłem. <laughs> No nie. O nie. Nie, kogo ja z siebie robię tutaj przy, na, na internecie? Tak nie wolno. Nie wolno tak mówić, no ale, ale nie czułem strachu jakoś później po tych zastrzykach. W sensie nie były takie zastrzyki, to była taka strzykawka i mi to w wenflon wstrzykiwali. Więc taki zastrzyk trochę, ale, ale nie do końca. Yy, no i yy, po operacji poszedłem, ale dobra, jeszcze chwila. No, okazało się w trakcie operacji, że muszą mi jeszcze przyciąć kość. Ja miałem wkładany gwóźdź śródszpikowy, ale okazało się, że muszą mi jeszcze przyciąć kość. Coś, coś takiego było. Nie, nie pamiętam. Coś takiego mi lekarz powiedział, że tą kość jeszcze trzeba przyciąć i, i taką piłą mi to robił. Ja tylko słyszałem, ja nie patrzyłem na to. Byłem pod taką jakby w połowie przykryty kołdrą i miałem nogi wysunięte tak, żeby lekarz je widział. No i więc ta kołdra mi to wszystko zasłaniała, nie? Jeszcze miałem taką opaskę uciskową na udzie. Strasznie, strasznie bolało, mimo to, że miałem znieczulenie, to i tak było nieprzyjemne. Ta opaska, bo byłem odcięty od pasa w dół.
I yy, później lekarz właśnie przeciął mi tą kość. Miałem ogólnie tam wkładany gwóźdź śródszpikowy, osteotomię. Nie wiem właściwie, co miałem dokładnie robione. Tam tak no trochę, trochę nie, nie gadałem z tym lekarzem za bardzo o to, tym, co mi robił. Więc moim zdaniem no, trochę słabo to wyszło, ale, ale no wiadomo, nie każdy ma czas na takie rzeczy. Więc, więc no wiecie. I wtedy trafiłem na taką salę. Nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie trafiłem na tą salę, bo wtedy już mi szyli i jak, jak szyli, to już wracało mi powoli czucie. Ale to tam nieważne. Zdjęli mi tą opaskę uciskową. Tak mi się w głowie zaczęło kręcić. Wtedy zaczę, tak, zacząłem, zacząłem się pocić cały, ciężko mi się oddychało. Bardzo nieprzyjemne uczucie, nie polecam opasek uciskowych, no ale, no ale musieli to zrobić najprawdopodobniej, nie? Więc, więc tak czy inaczej, no, nie było przyjemnie. I trafiłem na taką salę pooperacyjną, gdzie też co chwilę dostawałem właśnie, znaczy co chwilę, no tam za każdym razem jak, jak mnie bolało, to dostawałem właśnie ten zastrzyk taki i no i to, to było spoko. Jeszcze miałem tam kroplówkę chyba, nie pamiętam, też takie wspomnienia są takie bardziej, nie wiem, nie brakuje mi określenia, to nie są takie, takie przebłyski mam, ale też nie, nie pamiętam już tego do końca, bo to dawno było dla mnie, nie? dziesięć dni temu, no to, no to jednak mam prawo nie pamiętać, jeśli tyle się działo i tyle tego wszystkiego dostawałem. Z tej sali później przenieśli mnie do jeszcze innej sali, już na oddział chirurgii chyba. Tam, tam była też oddziałowa chyba. W tej sali ona tam siedziała z nami, tam było kilka osób. Wiem, że była taka dziewczyna, która miała problem z plecami. Tam reszta spała jeszcze chyba. Się nie odzywali. I tam też właśnie dostawałem jeszcze te zastrzyki, jeszcze przez noc dostawałem te zastrzyki. I w nocy budzę się, tak podnoszę tą nogę, żeby sprawdzić, czy krwi nie ma, nie? Dużo krwi nie było, tylko pod łydką miałem taką plamę dużą. W sensie, no dużo krwi nie było, ale pod łydką miałem plamę dużą. Chodzi mi o to, że inne rany nie krwawiły aż tak mocno, jak, jak ta jedna właśnie pod łydką. Bo ja tych ran mam naprawdę dużo. Mam dwie na dole i chyba trzy na górze, albo cztery w okolicach kolana. Więc no sporo tego jest. No i Później już po tej sali yy, przenieśli mnie do normalnej już takiego pokoiku, takiej zwykłej sali. Yy, no wiecie, o co chodzi, nie? Takiej zwykłej sali w szpitalu, jak macie pokój w hotelu, no to do takiej sali mnie przenieśli. I, i tam, tam to właśnie ten, ten opatrunek mi zmieniali, bo tam tyle krwi było. I przynieśli mi do sali takiego gościa, też po operacji właśnie. Nie wiem, miał coś z żebrami chyba. Nie mówił. Miał, miał coś z żebrami i pamiętam, że była właśnie ta, ta baba, co mi ten wenflon robiła. Że no, pamiętam, że wszyscy kazali mu się pod, nie kazali mu się podnosić, tylko mu pomagali się podnieść. A ona, ona, ona mu nie chciała pomóc, nie? Bo był pielęgniarz, był każdy i każdy, każdy mu pomagał, jak poprosił, nie? Więc, więc mu pomagali się podnieść, bo on normalnie chodził. Ja chodzić nie mogłem. W pierwszy dzień na wózku mnie brali na zdjęcie po operacji. Jeszcze, bo w trakcie operacji mi robili zdjęcie, ale jeszcze jedno po operacji chcieli zrobić. Taki ból był straszny, że naprawdę wstrząs w windzie to było jak śmierć. Dzień trzeci. Tak, dzień trzeci to jest, tak, pierwszy dzień przyjazd, drugi operacja i dzień trzeci to będzie dzień czwarty. Dnia czwartego też jeszcze jeździłem na wózku, ale już też zacząłem już próbować chodzić o tych kulach. Było dość mocno boleśnie. Nie, no nie było przyjemnie. To na pewno. No i zaczynałem chodzić o kulach powoli tego czwartego dnia. I już się wkurwiałem, że nie mam wypisu jeszcze, bo miałem wyjść dnia trzeciego, dzień piąty i, i w końcu jest decyzja, żeby mnie wypisać. Ja i tak chciałem już wyjść na żądanie, bo już miałem tego dosyć. No, można kurwa oszaleć, patrząc się w ścianę cały czas, w sufit. Yy, jeszcze codziennie rano mi słońce napierdalało yy, po oczach. No w ogóle przyszły takie babki ze szkoły szpitalnej, nauczycielki i cisnąłem sobie z nich bekę, że, że ja w ogóle nie mam lekcji, bo tak naprawdę moi nauczyciele nie prowadzą lekcji w szkole, kurwa prawie, bo, bo nie wiem, im się chyba nie chce. Nie polecam mojej szkoły. Poziom, poziom, poziom jest naprawdę, poziom nauczania jest bardzo niski. A to już nawet nie chodzi o sam poziom. No jest strasznie było, no. No, się, się, się śmiałem z nich, przyszła pani od fizyki, ja mówię, że z fizyki nic nie robimy, nie. Przyszła pani od biologii, ja mówię, że biologii w ogóle w szkole nie mam nawet w planie.
Więc śmiesznie było. I od tego ostatniego dnia w końcu wyszedłem na wolność. Zapakowanie się do samochodu to był koszmar. Przez całą drogę leżałem z tyłu. Wejście do domu też było trudne, dlatego że mieszkam na piętrze. Pierwsze piętro. W sumie to tutaj więcej pięter nie ma. Pierwsze piętro, nie. No, ale też mam duże mieszkanie, musiałem przejść przez całe to mieszkanie. Mam strasznie długi korytarz przez pokój. Musiałem przejść, położyłem się i no to był naprawdę koszmar, nie? Bo wejście po tylu schodach, tym bardziej, że ja te schody mam zakrzywione, to nie było łatwo. Teraz już powoli zaczynam chodzić. Do komputera usiadłem jakoś dwa trzy dni temu. Na godzinkę, dwie. Teraz już siadam na trochę dłużej. Jestem w stanie wysiedzieć nawet po trzy. Niedługo będę mógł wracać do streamów, jak będę w stanie usiąść bokiem, znaczy bokiem, usiąść prosto do komputera, bo teraz siedzę bokiem po prostu. Nie mogę siedzieć prosto. No niewygodnie by mi było grać w C S, a poza tym C S, stres, yy, agresja i tak dalej. No to, to teraz nie mogę. Lepiej nie. No ale yy, tak wygląda ta cała historia z tą nogą. W sumie to zaczęło się to tak, że w przedszkolu miałem złamaną nogę. To było jedenaście lat temu, miałem wtedy sześć lat. I, i taki kutas kurwa złamał mi nogę. Graliśmy w piłkę nożną, kopnął mnie. On zawsze był chujem, okłamywał wszystkich, tam wiecie. I wtedy trafiłem do szpitala, miałem gips i jak mi ten gips już zdjęli, to miałem nogę zgiętą, miałem, nie wiem, jakiś tam kurwa niedorozwój mięśni czy chuj wie co. I miałem tą nogę tak zgiętą cały czas, nie potrafiłem jej prawie że wyprostować. Ona była taka bardzo bezwładna. I też nie potrafiłem chodzić, uczyłem się chodzić od nowa. Tak jak teraz się uczę, uczyłem się już wiele razy chodzić od nowa i już jestem po prostu przyzwyczajony, chociaż tego nie chciałem. Wtedy chodziłem po lekarzach przez te dziesięć lat i żaden lekarz tak naprawdę mi nie pomógł. I to, to, to moim zdaniem jest kurwa poziom polskich lekarzy. Jeśli jesteś lekarzem, to, to jeśli, jeśli tak diagnozujesz pacjenta, że y, mu nie pomagasz, no to, no to dziękuję bardzo. Ale no po prostu nie chciałem się męczyć, nie wiecie. No matka też mnie ciągle naciskała, że, że tu do lekarza, tam do lekarza, trzeba to załatwić, nie będziesz z taką nogą chodził. No i, no i się zgodziłem, nie? Tam byłem pod taką presją, że nie wiem, musiałem się jakoś zgodzić na tę operację, chociaż teraz strasznie żałuję i wiedziałem, że będę tego żałował, ale trudno, no już nic nie poradzę na to. Mam nadzieję, że film wam się podobał w takiej niecodziennej formie.
Jeszcze trochę i wracamy ze streamami. Jest to w ogóle pierwszy film, który nagrywam po operacji, więc yy, jeszcze tak trochę ciężko mi się mówi. Yy, w sensie ciężko mi się mówi w takim sensie, że dawno nie mówiłem. Yy, ogólnie, jeśli chodzi o mówienie sam do siebie. Chociaż też nie jestem na co dzień zbyt rozmowną osobą. Yy, mimo wszystko mam nadzieję, że wam się film podobał. Mam nadzieję, że zostawicie subika. I dziękuję też każdemu, kto wspierał mnie w wiadomościach prywatnych na Discordzie, w wiadomościach, właściwie to w komentarzach pod filmami. No, dziękuję każdemu, nie? Dziękuję każdemu, kto o mnie nie zapomniał, kto czeka na streamy i kto dotrwał do tego momentu. No wiedzcie, że nie jest mi to obojętne na pewno, chociaż bardzo często daję takie znaki. Mam, więc mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia, no i cześć.